W ramach realizacji projektu Za rękę z Einsteinem wykonywaliśmy wiele zadań, które miały różne formy. Regularnie uczęszczaliśmy na zajęcia wyrównawcze i koła zainteresowań z matematyki i fizyki, które pomogły nam nadrobić braki, utrwalić wiedzę oraz poszerzyć nasze wiadomości w sposób nie tylko teoretyczny, ale i praktyczny. Doskonałą okazją do integracji całej społeczności lokalnej był Dzień Kaszubski z Einsteinem po Kaszubach.
Przez ten rok ciężko pracowaliśmy, ale z dumą możemy powiedzieć, że nasza praca przyniosła efekty. Dzięki połączeniu nauki i zabawy polubiliśmy matematykę i fizykę, czego dowodem są nasze oceny. Satysfakcję przyniosły nam też nagrody, które zdobyliśmy w różnorodnych konkursach. Poczuliśmy smak sukcesu. Dalej chcemy odkrywać tajniki fizyki i matematyki, by w logicznym rozumieniu przyjrzeć się ludzkiemu istnieniu.
Zmieniliśmy punkt widzenia, bo gospodarka wymaga liczenia. Jeśli mamy zmieniać świat, to z fizyką i matematyką za parę lat.
Dzisiaj na tym uroczystym apelu chcielibyśmy wyróżnić uczniów, którzy zyskali najwyższe wyniki w tych konkursach i dlatego też bardzo proszę panią dyrektor o wręczenie nagród. Marta Borkowska. Trzecie miejsce w konkursie najlepszy, najlepszy fizyk w szkole, trzecie miejsce w konkursie najlepszy matematyk, drugie miejsce ciekawa pomoc dydaktyczna i udział w konkursie internetowym Einstein po godzinach. Ewelina Bekisz, pierwsze miejsce najciekawszy rebus matematyczny lub fizyczny, drugie miejsce najlepszy fizyk w szkole, udział w konkursie internetowym Einstein po godzinach prowadzonych przez Politechnikę Gdańską. Paweł Studziński, Pierwsze miejsce Wielcy Fizycy ich odkrycia, prezentacja multimedialna. Trzecie miejsce Ciekawa pomoc dydaktyczna z fizyki. Trzecie miejsce Powiatowy Turniej Młodych Fizyków i Matematyków. I piąte miejsce w Powiatowym Konkursie Ligi Matematycznej.
Przygotuj się.
Monika Rybant. Trzecie miejsce Powiatowy Turniej Młodych Fizyków i Matematyków. Trzecie miejsce Powiatowy Konkurs Ligi Matematycznej i trzecie miejsce Najlepszy Matematyk w szkole. Monika Widglok.
I potem zrobisz, y, musisz kilka, jak to wejdę. Na K W P.
Pierwsze miejsce Najlepszy fizyk w szkole.
Nie, ja, ja mam cały czas planuję.
Finalista konkursu internetowego Einstein po godzinach i Powiatowy Turniej Młodych Fizyków i Matematyków trzecie miejsce. Magda Gruba. Pierwsze miejsce Ciekawa pomoc dydaktyczna z fizyki. Drugie miejsce Fotografujemy zjawiska fizyczne. Drugie miejsce Wielcy Fizycy ich odkrycia.
Moi drodzy, i kolejnymi osobami, które chciałabym, na których ręce chciałabym złożyć to podziękowanie, to są nauczyciele matematyki, bo fizyka praktycznie mamy jednego i jako koordynator pani Ludka już takie podziękowanie otrzymała. Nauczyciele matematyki. Bardzo serdecznie zapraszam tutaj panią Władysławę Anisimowicz, nauczyciela matematyki. Bardzo serdecznie zapraszam panią Hanię Sarnecką, drugiego nauczyciela matematyki.
Proszę Państwa, mowa będzie krótka, nie będę nudził. Przede wszystkim chcielibyśmy podziękować Pani Dyrektor za zaproszenie do wspaniałego gimnazjum. Chcielibyśmy podziękować wszystkim za wspaniałą realizację projektu Za rękę z Einsteinem w Waszym gimnazjum. Pod każdym względem to gimnazjum było wzorowe.
Chciałbym pogratulować zrealizowanego programu. Te gratulacje składam na ręce pani dyrektor, nauczycieli i młodzieży. Przez cały rok zmagaliście się z wieloma nowymi doświadczeniami.
Żegnając się z Państwem, chciałbym wyrazić swoją radość z tego, że moja skromna osoba stała się inspiracją dla tak ważnego przedsięwzięcia. Nasze spotkanie chciałbym zakończyć małym apelem. Nie bądź głupcem do kwadratu, do sześcianu mędrcem bądź. Wiedza to jest silny atut, staraj się go w rękę wziąć. I ty możesz być Einsteinem, jeśli bardzo tego chcesz, a zdolności nadzwyczajne mogą w tobie drzemać też. Bardzo dziękujemy.
Baczność! Do hymnu szkoły.